Zastanawialiście się może kiedyś, co by było, gdyby dodać polskich youtuberów do Brawl Stars jako zadymiarzy, żeby mieli normalnie skiny w grze, żeby mieli swoje emotki i tak dalej. Ja w dzisiejszym odcinku to zrobiłem. Samemu stworzyłem wielu polskich youtuberów i wkleiłem ich do Brawl Stars. Szczerze myślę, że wyszło naprawdę kozacko i już nie mogę się doczekać, jak wam to pokażę. Zajęło mi to naprawdę sporo czasu, sklejałem to parę godzin, więc taka prośba, jakbyście mogli teraz zostawić łapeczkę w górę, żeby właśnie docenić tą moją pracę, byłbym wam bardzo wdzięczny. Dla was to tylko jedno kliknięcie, a dacie mi naprawdę dużo radości i będę robił więcej takich mocnych odcinków. Więc ja już przechodzę do pierwszych rzeczy, które muszę wam pokazać, ale zanim to, jak teraz zostawicie subika na moim kanale, to otwieram tego oto Star Dropika i coś czuję, że będzie tu w środku coś dobrego. Więc widzowie, daję wam trzy sekundy na zostawienie suba. trzy, dwa, jeden. Z góry dziękuję każdemu. Uwaga! No i chyba nie każdy zostawił subika, bo nie zadziałało. <laughs> No nic. Ale od czego bym sobie zaczął ten odcineczek? Zawsze jak włączamy jakąś giereczkę, no to w Brawlu mamy taki specjalny ekran ładowania. I ja oczywiście też taki ekran ładowania stworzyłem. Tutaj wam go wyświetlam. Co o nim sądzicie, moi drodzy? Przerobiłem ten ekran klasyczny, który był w Brawlu i zamiast twarzy zadymiarzy wkleiłem twarze youtuberów. Ej, myślę, że akurat wyszło to kozacko, przyznajcie. Lecimy od prawej strony. Veni Gaming. Patrzcie, jak go tutaj dopasowałem. Napiszcie w komentarzu, jak myślicie, do jakiego zadymiarza wkleiłem Veniego. Kto tam był przed tym, jak wkleiłem tam jego głowę. Następnie mamy tu Panda Gaming. No tu myślę, że akurat widzicie, jaki to był zadymiarz. Jest gitarka, <laughs> więc nie będzie to takie trudne pytanie. Ale następnie mamy mnie, Torii. Patrzcie, jaki tutaj pewny. Wkleiłem siebie do Colta. W sumie nawet nieźle to pasuje. E, mamy Damiana w postaci Szelki. No właśnie, <laughs> tak, to jest Szelka. E, jest też Farell, którego wkleiłem jako Rico. Myślę, że całkiem nieźle to pasuje. Nie mógłbym też zapomnieć o idolce Wiktoria dwadzieścia dziewięć. Patrzcie, tutaj też ją mamy <laughs> i ją wkleiłem do El Primo. I to też jest kozackie akurat, z tymi włosami jeszcze fajnie nawet pasuje. No i mamy jeszcze Wojana jako Dynamike'a. Tak się prezentuje ekran wczytywania. Gralibyście w takiego brawla widzowego, się wam tak wczytywał. No ale jak ekran ładowania mamy już przygotowany, to do czego sobie przejdziemy? Może do zadymiarzy. Zadymiarzy stworzyłem dokładnie bodajże pięciu i wszyscy ci zadymiarze są różnych rzadkości, ale oglądajcie do końca, bo jak pokażę wam tych zadymiarzy, to później pokażę wam też skiny do każdego z youtuberów. No będzie na pewno giga ciekawie, ale jeszcze zanim to chciałbym was szybciutko poprosić, żebyście jak możecie to wpisali kodzik torii w sklepie Brawl Stars. Każda osoba, która ma wpisany mój kod i zakupi jakieś gemiki lub na przykład kupi jakąś nową ofertę właśnie tutaj z tymi stardropami aniołów czy demonów albo nowy karnet, to zostanie pozdrowiona na moim odcineczku. Na tego maila wysyłajcie nagrania lub screeny, jak coś z moim kodem kupujecie i wtedy będę was pozdrawiał. No to od kogo sobie zaczniemy? Może ode mnie. <laughs> Okej, zacznijmy ode mnie. Macie tutaj pokazanego specjalnego zadymiarza Toriego, który byłby rzadkości kommonowej, czyli tej najsłabszej, tej podstawowej, no bo jestem botem, no to musiałem siebie dać na takiej niskiej. Będę razem z szelką podstawową zadymiarą. No i generalnie, nie wiem, jestem taki głupi, dorobiłem sobie jakieś tam ananasy, wyglądają jak skrzydła. Nie pytajcie, co autor miał na myśli. Tutaj akurat nie jest tego najlepsza jakość, bo ciężko mi było znaleźć taki ekran do wklejenia właśnie z tła kommonowej postaci, no bo szelki nigdy nie da się tak jakby odblokować, ona jest już odblokowana od razu. Ale gdzieś tam znalazłem w takiej słabszej jakości, udało mi się jeszcze to skleić. I teraz do każdej z tych postaci, czyli do każdego z youtuberów, chciałbym od razu mówić wam, jak oni będą atakować. Jak widzieliście, ja byłem na hulajnodze, więc poruszałbym się jeżdżąc na hulajnodze, jakbym był w Brawlu jako zadymiarz. Rzucałbym oczywiście ananasami, no bo torii to ananas, no musi, musi to być mordeczki. Ale nie mam pomysłu na ulta, jak mój super atak mógłby wyglądać. Jeśli macie jakiś pomysł, napiszcie teraz w komentarzu, najciekawszy postaram się wybrać i dać przypięty komentarz. No to lecimy dalej. Druga postać to myślę, że Farell. Będziemy lecieli po kolei rzadkościami. Farella dałem do rzadkości super rzadkiej, czyli tej niebieskiej, bo mi się w ogóle Farell kojarzy bardzo z niebieskim kolorem. On miał zawsze ten awatar niebieski. No i generalnie tutaj go wkleiłem. Patrzcie, jaka kozak fota w ogóle znaleziona. Totalny luzak, ale akurat pasuje to dobrze Farellowi, mi się wydaje. Farell jest mocno napakowany, dlatego, moi drodzy, wymyśliłem, że w Brawlu, gdybyśmy grali Farellem, to byłby on tankiem, czyli coś jak El Primo, coś jak Bull, po prostu atakowałby na blisko. I myślę, że byłby drugim zadymiarzem w historii zaraz po El Primo, który biłby się na gołe piąchy, a nie jakąś bronią, spluwą czy coś. A wy koniecznie oglądajcie ten odcinek do końca, bo najciekawsze przed nami. Jak zobaczycie niektóre skiny, które zrobiłem do youtuberów, to <laughs> będziecie naprawdę w szoku. Kolejny brawler to, moi drodzy, Wiktoria dwadzieścia dziewięć. Tak jest moja dziewczyna. Ona musi być epicka, no bo B jest epicka. Ja chciałem zrobić, żeby to była taka druga B. Więc mamy tutaj, proszę państwa, Wiktorię dwadzieścia dziewięć, tak się prezentuje. Fajną fotę w ogóle jej wkleiłem. No i moi drodzy, jak mogłaby atakować idolka? Ona uwielbia snajperki, czyli postacie na daleko, z dużym zasięgiem, więc ona też by taką snajperką była. Ona bardzo lubi makijaż i tak dalej, więc wymyśliłem, że jej atakami byłyby właśnie przedmioty z make-upu. Na przykład rzucałaby cały czas szminką. <laughs> Tak, celowałaby w rywali szminką. A jej ult wyglądałby tak, że tą szminkę by otwierała i atakowałaby nią na blisko, zadawając bardzo mocny damage, malując tym samym przeciwników. Czyli na przykład miałaby czerwoną szminkę i całych przeciwników by malowała. Ciężko mi wam to tak wytłumaczyć, jak nie mogę wam tego pokazać w Brawlu, no ale aż takich umiejętności nie mam, żeby stworzyć jeszcze właśnie Brawl Starsowe animacje z tego, jak te postacie atakują, może kiedyś. Przechodzimy do mitycznej postaci i jest to Panda Gaming, moi drodzy, tak się tutaj prezentuje, no sami spójrzcie, postanowiłem, że dam po prostu mityczną, myślę, że to jest taka spoko rzadkość i zastanawiałem się, jak Panda może atakować, no. Jak Panda Gaming to bambus, nie? Musi być coś z bambusem, widzowie, więc oczywiście rzucałby bambusami. Trzeba by to było jeszcze jakoś fajnie skminić, fajnie wymyślić, no nie jestem w tym najlepszy. W super ataku przywoływałby pandę ze swojego awatara No i ta panda pomagałaby mu atakować, nie? Coś jak Misiek Nity, coś jak Lori od Larry'ego, ale wymyślone jeszcze w trochę inny, lepszy sposób, więc myślę, że też miałoby to potencjał. I został nam jeszcze jeden zadymiarz, którego stworzyłem i jest to Damian. Damian, jak widzicie, jest legendą, no bo on nawet w niku w Brawl Stars ma legenda Damian, więc idealnie pasowało, to pomyślałem, że dam mu legendę. Tak to się prezentuje, moi drodzy, no myślę, że pasuje mu ten kolor, trzeba przyznać. Napiszcie w komentarzu, jakiemu youtuberowi wy byście, widzowie, dali najlepszą rzadkość w Brawlu. I Damian to jest król openingów, król otwierania star dropów, boxów i tak dalej, więc pomyślałem, że jego ataki byłyby związane właśnie z tym. Damian rzucałby skrzynkami, różnego rodzaju skrzynkami, ale raczej chyba byłyby to megaboxy, bo są takie najbardziej O G skrzynki, które najbardziej mi się z nim kojarzą, więc myślę, że megaboxami mógłby właśnie rzucać, a gdyby przychodził ult, to nagle spadałyby na rywali wszystkie możliwe skrzynki, które są w grze i zadawałyby im damage. Myślę, że spoko. No więc jak to mamy już ogarnięte, to zostało nam pokazać skiny do tych youtuberów, ale przed tym może pokażę wam jeszcze taką jedną emotkę, którą sobie na szybko zrobiłem, bo w Brawlu mamy dużo emotek i pomyślałem, że zrobię swoją własną emotkę, którą miałbym ja, mój zadymiarz. Dam, dam, dam. <laughs> Jest to emotka esportowa, ale zamieniona w moją specjalną emotkę. No i pokazywałaby tabliczkę z napisem Bottori. <laughs> Myślę, że fajna, napiszcie, czy byście kupili. Gdy wbijamy sobie w Brawlu do sklepu, no to te skinki, które są tutaj zazwyczaj za gemy, nie są jakieś specjalne, nie? No zobaczcie, za dwieście sześćdziesiąt dziewięć gemów mamy Mecha Kruka, za sto dwadzieścia dziewięć mamy Gladiatorkę Colette. Nie, nie, nie. My chcemy coś lepszego. Dlatego teraz prezentuję wam pierwszą serię skinów polskich youtuberów. Pierwsze cztery skiny, ale spokojnie, mam jeszcze więcej tych skinów, więc oglądajcie dalej. I kogo my tu mamy? No, jestem ja w wersji Świętego Mikołaja. Świąteczny skin Toriego. Trochę drogi, to prawda, dwieście sześćdziesiąt dziewięć gemów, ale takiego Mikołaja to widzowie trzeba mieć. Ja bym go kupił, nie wiem jak wy. Normalnie to jestem ja w czapce Mikołaja, w moim szlafroczku czerwonym. Piękny skin, ewidentnie. Mamy Damiana, przebranego za gangstera. <laughs> Potężny gangster, zobaczcie. Cały na czarno, tutaj broda, wąsy, okularki czarne. Mocny klient, taki agent, że tak powiem. sto dwadzieścia dziewięć gemików lub pięć tysięcy błyskotek. Myślę, że dobry deal. Warto by było ewidentnie kupić. I tutaj, no chyba najpotężniejszy skin póki co. Arab Gaming, moi drodzy, no to byłby mega rzadki skinek. On by wszedł tylko raz do gry, no i później już byłby totalnie rare, no bo widzicie, jak to się prezentuje. Tego skina to chyba każdy by chciał mieć, co nie? Naprawdę mocno O G skinek też za sto dwadzieścia dziewięć gemików moglibyście go zakupić. I mamy jeszcze kolejnego świątecznego skina, tym razem do Farella, który byłby elfem, ale dodatkowo w pakiecie byście jeszcze dostawali, moi drodzy, joysticka, tak chyba się nazywał psiak od Farella, co nie? Więc myślę, że dobry deal, też bardzo fajny skinek. Napiszcie, który z tych czterech wam się podoba najbardziej, myślę, że Arab Gaming. Ale to jeszcze nie koniec, mamy drugą serię skinów, moi drodzy, i tutaj też jest grubo. Zacznijmy tym razem od prawej strony. Kuro Damian.
Albo Kurczako Damian, <laughs> tak bym to nazwał. Jest tutaj ta fajna kura z Hay Day, którą właśnie trzyma. No sto dwadzieścia dziewięć gemików lub pięć tysięcy błyskotek, ja tam myślę, że też bardzo dobry deal. Jest nawet Wiktoria dwadzieścia dziewięć w wersji piłkarskiej. Zobaczcie, piłkarska idolka w koszulce Atletico Madryt. Boże, wymarzony skin, nie? Nie dość, że piękna kobieta, to jeszcze piękna koszulka pięknego klubu. Oj, na pewno bym kupował. I co to jest? Ja się pytam. Czemu ja tutaj siebie dodałem w postaci Piper? Nie wiem. Pamiętacie, jak kiedyś miałem taki challenge, gdzie musiałem się przebrać za Piperkę? A, no i tutaj postanowiłem, że dodam takiego skina Torii Piper. A daj pan spokój. Dobra, przejdźmy jeszcze do jednego skinka, czyli do skina jaskiniowca Farella. Myślę, że też ten skin by oddawał. Wygląda całkiem nieźle i on byłby drogi, dwieście sześćdziesiąt dziewięć gemów. Z tego co kojarzę, to bardzo podobnego skinka ma normalnie Frank przecież. Gdzie jest ten jaskiniowiec? Czekajcie. O, prehistoryczny, co nie? Tylko on kiedyś jeszcze wyglądał tak identycznie jak ten skin do Farella, co przed chwilą wam pokazałem. Teraz został trochę zmieniony. Ale w sumie ten jest bardzo podobny, nie? No o tego mi w sumie chodziło, więc tak. Napiszcie w komentarzu, czy się wam podobało, czy chcecie jakąś drugą część, gdzie jeszcze dokładniej dopracuję jakieś nowości związane z youtuberami w Brawl Stars. A ja się już żegnam, do zobaczonka, trzymajcie się, piona.